Cześć! Witam Was w dzisiejszym odcinku mojego podcastu Pogadajmy o F1. W dzisiejszym odcinku spróbujemy zastanowić się nad tym, jak może wyglądać przyszły sezon Formuły 1. Długo poszukiwałem strony, na której mógłbym znaleźć jakąś serię nurtujących pytań. Na szczęście tutaj z odpowiedzią przyszła strona Parcfer.me, na której znajduje się typowanie FUSY 2024. Sam zestaw pytań składa się z aż 60 pytań, na które dzisiaj spróbujemy sobie udzielić wspólnie odpowiedzi. Na koniec sezonu spróbujemy porównać sobie odpowiedzi i sprawdzimy wyniki, jakie udało mi się osiągnąć, ile udało mi się trafić i zobaczymy, jak moje przewidywania korelują ze stanem faktycznym. Zapraszam do oglądania. Pytanie numer 1. Kto będzie miał więcej punktów po Grand Prix Hiszpanii? Ferrari, Mercedes czy McLaren? I tak jak mówiłem w odcinku o prezentacjach samochodów, Ferrari ma dość konserwatywny samochód, ale na testach w Bahrajnie pokazało tempo. Mercedes tego tempa nie pokazał, ale i McLaren w zasadzie również, chociaż po testach możemy stwierdzić, że McLaren mocno swoje tempo ukrywał. Na przykład ja to zauważyłem chociażby po tym, że McLaren osiągał dużo niższe prędkości maksymalne niż chociażby Red Bull, co może oznaczać, że jechali ze skręconym silnikiem. Grand Prix Hiszpanii jest już po tych początkowych okresach sezonu, tam będzie przywożone najwięcej poprawek, ale zaryzykuję stwierdzenie, że najwięcej punktów do Grand Prix Hiszpanii będzie miał McLaren. Pytanie numer 2. Który kierowca będzie miał więcej punktów po Grand Prix Wielkiej Brytanii? Hamilton, Alonso, Norris, Leclerc czy Perez? Grand Prix Wielkiej Brytanii jest w połowie sezonu i w Mercedes zobaczymy tak naprawdę, jakie będzie miał tempo. W jakąś bardzo wielką siłę Aston Martina w tym momencie nie wierzę, bo nie pokazali nic wybitnego na testach. Ten samochód też jest mocno konserwatywny i jakoś nie wydaje mi się, że zaczną tak mocno jak zeszły sezon. Raczej ich stawiam na tym piątym miejscu w klasyfikacji konstruktorów. Więc jeśli chodzi o ilość punktów, to ja tutaj naprawdę liczę na bardzo mocny start sezonu w wykonaniu McLarena i postawię na Norrisa. Na Pereza nie stawiam, bo nie wydaje mi się, żeby Perez był w stanie jakoś mocno nawiązać walkę z Maxem Verstappenem i myślę, że jednak Perez będzie bardzo mocno podgryzany przez innych kierowców, więc stawiam na Norrisa. Pytanie numer 3. Czy w przynajmniej trzech wyścigach zobaczymy czerwoną flagę? Tutaj jest zastrzeżenie, że nie bierzemy pod uwagę sprintów. I biorąc pod uwagę to, że mamy 24 wyścigi w kalendarzu, jest dość dużo tych torów ulicznych, ja zaryzykuję stwierdzenie, że tak, zobaczymy w przynajmniej trzech wyścigach czerwoną flagę w tym sezonie. Czy w trakcie sezonu Fernando Alonso ogłosi przejście do Mercedesa na 2025 rok? Jeśli chodzi o miejsce w Mercedesie, uważam, że tutaj bardzo kluczowy będzie dla Mercedesa ten sezon. Tak jak gdzieś słyszałem, zgadzam się z tą opinią, że sezon 2024 będzie kluczowy dla Mercedesa, bo jeśli Mercedes pokaże dobre tempo w tym sezonie i pokaże, że będzie w stanie podgryzać Red Bulla, czy chociażby walczyć o drugie miejsce, to Fernando Alonso może być kuszącą opcją dla nich.
Ale jeśli Mercedes pokaże, że samochód jest słaby i dalej są w tym miejscu, w którym byli i tak naprawdę krążą w kółko, to myślę, że na sezon 2025 mogą pokusić się o innego kierowcę, chociażby Carlosa Sainza czy Antonelliego z Formuły 2, który mógłby wtedy w 2025 roku się porządnie objeździć przed sezonem 2026. Więc ja tutaj zaryzykuję stwierdzenie, że Fernando Alonso nie ogłosi takiego transferu. Pytanie numer 5. Czy na podium w trakcie sezonu stanie przynajmniej 11 kierowców? Liczą się wyścigi. 11 kierowców w trakcie sezonu. Tutaj myślę, że miejsce pierwsze mamy chyba wszyscy już zagwarantowane, nawet po testach. Więc powiedzmy, że stają na podium na pewno kierowcy Red Bulla, czyli jest to Sergio Perez i Max Verstappen, więc mamy dwóch. Na pewno stawiałbym, że na podium staną kierowcy McLarena, chociaż w wyścigach zobaczymy, czy Piastri będzie miał takie tempo, żeby stanąć na podium, ale jeśli McLaren będzie tak szybki jak myślę, to myślę, że możemy liczyć dwóch kierowców McLarena. Jeśli chodzi o Mercedesa, możemy przyjąć, że oboje kierowcy staną na podium, czyli już mamy 6 kierowców. Aston Martin. Aston Martin, powiedzmy, że liczymy tylko Fernando Alonso, bo jakoś nie wierzę w wielki postęp Lance'a Strolla, więc mamy 7 kierowców. Nie, myślę, że nie stanie 11 kierowców na podium w tym sezonie. Pytanie numer 6. Czy Max Verstappen wygra więcej niż 12 wyścigów w sezonie, nie licząc sprintów? I patrząc na tempo Red Bulla, patrząc na tempo Maxa Verstappena i na to, jak bardzo odstają Sergio Pereza, myślę, że tak, Max Verstappen w tym roku wygra więcej niż 12 wyścigów. Czy Sergio Perez dokończy sezon w barwach Red Bulla? Jak wiemy z zeszłorocznych wypowiedzi włodarzy Red Bulla, Sergio Perez tutaj bardzo kluczowy będzie początek sezonu w jego wykonaniu. Na testach Sergio jeździł troszeczkę moim zdaniem lekko zagubiony, tego tempa nie pokazywał, no chyba że to jest po prostu krycie, ale myślę, że Sergio Perez nie dokończy sezonu w barwach Red Bulla. Na jego niekorzyść może zadziałać fakt, że jeśli rzeczywiście Christian Horner odszedłby z stanowiska szefa zespołu, to myślę, że Helmut Marko byłby skłonny szybciej usunąć Sergio ze stanowiska drugiego kierowcy i zastąpić go chociażby Danielem Ricciardo. Pytanie numer 8. Czy w barwach Visa Cash App RB zobaczymy przynajmniej trzech kierowców, nie licząc treningów? Jeśli moje przewidywania na temat Sergio Pereza okażą się prawdą, to zobaczymy trzech kierowców w barwach Visa Cash App RB, bo wtedy myślę, że na miejsce Daniela Ricciardo wejdzie od razu Liam Lawson. Pytanie numer 9. Czy w sprintach będzie przynajmniej czterech różnych zwycięzców? Nie. Myślę, że nie będzie czterech różnych zwycięzców. Myślę, że tutaj Max ma wielką szansę na zdominowanie tego sezonu, więc wydaje mi się, że trzech to jest taki maks. Jeśli trzech różnych kierowców wygra sprinty, to będziemy mogli mówić o zaciętym ściganiu, naprawdę. Pytanie numer 10. Czy Christian Horner dokończy sezon 2024 jako szef zespołu Red Bull Racing? Tutaj ta sytuacja jest bardzo skomplikowana i myślę, że nie ma z niej dobrego wyjścia, ale dla samego Red Bulla myślę, że najlepszym wyjściem niestety będzie usunięcie Christiana z funkcji szefa zespołu, niezależnie od tego, jak ta sprawa się rozwinie, no bo jeśli nawet Christian zostanie oczyszczony z zarzutów, to tam ta atmosfera może być gęsta, jego, że tak powiem, PR, mocny PR może być bardzo, bardzo mocno podburzony, dlatego myślę, że Christian nie dokończy tego sezonu jako szef Red Bulla. Pytanie numer 11. Czy żaden kierowca nie zdobędzie w 2024 roku wielkiego szlema? Pole position, najszybsze okrążenie i prowadzenie od startu do mety. Zwycięstwo. Czy żaden kierowca nie zdobędzie? Nie, myślę, że Max Verstappen zdobędzie. Czy w trakcie sezonu 2024 Andretti pozwie Formułę 1 w sprawie odrzucenia swojej aplikacji? Myślę, że zdecydowanie tak, że to jest jedyna słuszna droga dla Andrettiego, jaką może podjąć. Już nawet nie patrząc na to, czy będzie mógł tak naprawdę apelować, czy wchodzić do Formuły 1 w 2028 roku, myślę, że tutaj gruby pozew będzie jak najbardziej na miejscu. Pytanie numer 13. Czy minimum dwóch obecnych dyrektorów technicznych lub CTO zmieni zespół w trakcie sezonu 2024? Myślę, że tych zmian na stanowisku dyrektorów technicznych w ostatnim czasie było tak dużo, że przydałoby się troszeczkę ochłonąć i więc stawiam na to, że nie będzie więcej niż dwóch zmian. Numer 14. Czy Lewis Hamilton i Charles Leclerc zaliczą jakąś kolizję, która wyeliminuje przynajmniej jednego z nich lub zmusi do zjazdu do alei serwisowej? Myślę, że patrząc na ilość wyścigów w sezonie mamy dużą szansę na taką kolizję, ale i Lewis Hamilton, i Charles Leclerc są raczej kierowcami, którym nerwy rzadko kiedy puszczają. Poza tym nie widzę tutaj na razie potrzeby jakiegoś wzbudzania konfliktów pomiędzy nimi, bo jeśli mówilibyśmy o jakiejś kolizji w Ferrari, to tak, to mógłbym tak ryzykować, ale strzelę, że nie. Numer 15. Czy Michael Masi pojawi się w padoku Formuły 1 minimum jeden raz? Myślę, że tutaj już powoli <laughs> Michael Masi zostaje wybielany i pojawiają się, mimo tego, jakich błędów Michael Masi się dopuścił, to pojawiają się również sytuacje, które Michaela troszeczkę wybielają w tej sytuacji, która miała miejsce w 2021 roku i myślę, że Michael może pojawić się na jednym z wyścigów w tym sezonie. Pytanie numer 16. Czy sędziowie nałożą minimum dwie dyskwalifikacje z wyników kwalifikacji, kwalifikacji do sprintu, sprintu lub wyścigu na przestrzeni całego sezonu? Patrząc na zeszłoroczne zawirowania wśród sędziowania w Formule 1 i jeszcze te, które miały miejsce rok wcześniej, to myślę, że tak, takie sytuacje mogą mieć miejsce. Pytanie numer 17. Czy w trakcie sezonu 2024 Mattia Binotto zostanie ogłoszony jako pracownik jednego z zespołów? Myślę, że w trakcie sezonu nie, biorąc pod uwagę jeszcze jego nową pracę, którą ostatnio ogłosił, więc, ale po sezonie już jak najbardziej tak. Pytanie numer 18. Czy Drake pojawi się w padoku na przynajmniej dwóch wyścigach rozgrywanych na terenie Stanów Zjednoczonych? Myślę, że tak. Myślę, że zdecydowanie pojawi się i w Miami, i w Las Vegas. Pytanie numer 19. Czy przynajmniej dwóch zawodników wygra swoje domowe wyścigi? No to tak, Max Verstappen wygrywa Grand Prix Holandii, Sergio Perez nie wygrywa Meksyku, bo pewnie go już nie będzie w tamtym czasie. Kto jeszcze z domowych wyścigów? Charles Leclerc Monaco, ale tam jest klątwa gruba, ale może się uda w tym roku. Carlos Sainz w Hiszpanii, myślę, że nie. Postawmy może na jakiegoś Brytyjczyka w szalonym Grand Prix Wielkiej Brytanii? Tak, postawmy, że tak. Pytanie numer 20.
Czy minimum jedna sportowa sesja, czyli każda poza treningami, zostanie całkowicie odwołana? Tak, myślę, że trafi się jakiś wyścig, w którym będzie na tyle fatalne warunki jakieś pogodowe, ulewa, deszcz czy coś takiego, że odwołamy jakąś jedną sesję. Pytanie numer 21. Kto w trakcie trwania sezonu zostanie ogłoszony nowym kierowcą Mercedesa na 2025 rok? Nikt? Antonelli, Sainz, Alonso, Bottas, Ocon, Albon czy ktoś inny? Ja postawiłbym tutaj na Albona, jeśli miałbym strzelać, bo tak jak mówiłem wcześniej, to zależy od wielu czynników, ale na ten moment postawmy sobie, że w trakcie sezonu ogłoszony zostanie Albon. Pytanie numer 22. Czy w sezonie 2024 Red Bull poinformuje o utracie Pierre'a Wacha lub Adriana Newey'a? Myślę, że Adrian Newey może pokusić się o zmianę zespołu i zaznaczę tutaj tak. Mam taką cichą, chyba nawet nadzieję, że Adrian Newey na koniec swojej kariery jeszcze popracuje z Ferrari. Pytanie numer 23. Czy Lewis Hamilton wygra jeszcze jakiś wyścig, sprint lub któreś kwalifikacje do sprintu lub wyścigu w barwach Mercedesa? To by było na pewno fajne zakończenie tej współpracy. Wiadomo, że super zakończeniem dla Lewisa byłoby zdobycie tytułu, ale w to nie wierzę, patrząc na tempo Red Bulla, ale myślę, że przy jakimś bardzo szalonym wyścigu Mercedes może wygrać jeden wyścig i będzie to Lewis Hamilton. Pytanie numer 24. Czy w trakcie sezonu 2024 minimum dwóch kierowców ogłosi utratę fotela wyścigowego w Formule 1 na 2025 rok? To ten sezon będzie bardzo ciekawy, ten sezon ogórkowy będzie bardzo ciekawy, bo tutaj ta zmiana fotela w przypadku Lewisa Hamiltona powoduje naprawdę ogromne zawirowania na rynku transferowym. Dlatego myślę, że dwóch to przynajmniej ogłosi utratę fotela. Jakbym miał typować, kto to będzie, to na pewno bym powiedział, że będzie to Sergio Perez i Kevin Magnussen. Pytanie numer 25. Kto spośród tych kierowców wygra więcej wyścigów? Sainz, Leclerc, Norris, Piastri, Alonso, Russell, Hamilton, Perez. Żaden nie wygra lub kilka wygra tyle samo. Dobra, ja polecę znowu bardzo optymistycznie dla McLarena i nie wynika to tylko z moich jakichś sympatii, ale powiem, że Norris. Chociaż jakbym miał wybierać jeszcze, żeby kilku wygrało tyle samo, to myślę, że Leclerc i Norris wygrają tyle samo, ale postawię na Norrisa. Pytanie numer 26. Czy przynajmniej jeden zespół zostanie ukarany za złamanie limitu budżetowego 2023? Myślę, że nie. Myślę, że po tej sytuacji z Red Bullem już wszyscy się na tyle mocno pilnują i są na tyle mocno dogadani z FIA, że nikt nie złamie limitu budżetowego za sezon 2023, bo to byłby w ogóle skandal. Pytanie numer 27. Czy przewaga mistrza nad drugim kierowcą wyniesie mniej niż 80 punktów? Nie ma takiej opcji w ogóle moim zdaniem w tym sezonie. Pytanie numer 28. Czy w trakcie sezonu Formuła 1 ogłosi przejście jakiegoś wyścigu w tryb rotacyjny? Tak, i myślę, że tutaj niestety głównym kandydatem będzie Belgia. Mamy na tyle dużo torów, mamy na tyle dużo nowych prób wejścia do Formuły 1 przez nowe tory, chociażby właśnie wchodzący do Formuły 1 Madryt, że gdzieś musi być jakiś wyścig rotacyjny i może to być Belgia na przykład z Katalunią, czy jakikolwiek inny taki klasyczny tor, bo jak wiemy niestety Formuła 1 dąży do tych takich torów ulicznych w bardzo fotogenicznych miejscach, co mi się do końca nie podoba, bo jednak wolę te stare tory drogowe.
Po amerykańsku mówiąc, ale myślę, że niestety tak. Pytanie numer 29. Czy któryś pełnoetatowy kierowca zostanie zezłomowany do zera przez kolegę w klasycznym, bez sprintów, pojedynku kwalifikacyjnym i lub wyścigowym? Tak, i mam tutaj dwa typy, chociaż mam nadzieję, że, bo jednym z pierwszych moich typów jest Logan Sargeant, ale mam nadzieję, że tak nie będzie, bo ja trochę wierzę w tego chłopaka, bo uważam, że on troszeczkę za wcześnie wszedł do Formuły 1 i ten zeszły sezon to pokazał. On nie był na to gotowy fizycznie. Teraz może być lepiej, więc mam nadzieję, że Logan nie da się tak zezłomować. No i pytanie, takim drugim moim typem byłby Lance Stroll, bądź Sergio Perez, ale Sergio Perez potrafi tam od czasu do czasu, to Sergio Perez jest solidnym kierowcą, po prostu nie jest na poziomie Maxa Verstappena i nie jest na poziomie topowego zespołu, ale jest jak najbardziej solidnym kierowcą. I myślę, że Sergio gdzieś tam może Maxa skubnąć w jakichś pojedynczych sesjach, a Lance Stroll, ja nie wiem, czy temu chłopakowi do końca się chce jeszcze w ogóle ścigać w Formule 1, więc tutaj bym w niego strzelał, że będzie zezłomowany. Pytanie numer 30. Czy Mistrzostwo Świata Kierowców lub Konstruktorów zostanie zapewnione w sprincie? Nie, myślę, że nie. Myślę, że to będzie w wyścigu, ale gdzieś tak w trakcie sezonu, nie pod koniec. <laughs> Pytanie numer 31. Czy wszyscy kierowcy i wszystkie zespoły zdobędą minimum jeden punkt? Patrząc na zacieśnianie się stawki w ostatnich latach, myślę, że tak. Myślę, że jest na to duża szansa, wszystkie zespoły są blisko siebie. Tak naprawdę na początku sezonu odstaje bardzo mocno Haas, ale oni tam obiecują, że będą się poprawiać w trakcie sezonu, więc dajmy im szansę. Pytanie numer 32. Który kierowca ukończy sezon na wyższej pozycji? Verstappen czy Perez? No nie, no Verstappen. <laughs> Pytanie numer 33. Który kierowca ukończy sezon na wyższej pozycji? Hamilton czy Russell? Ja osobiście cenię sobie wyżej umiejętności Lewisa Hamiltona i mimo tego jednego sezonu w 2022 roku, gdzie Russell okazał się finalnie lepszy od Lewisa, to myślę, że zeszły sezon pokazał to, że Lewis to jeszcze ma i myślę, że jednak Lewis. Pytanie numer 34. Który kierowca ukończy sezon na wyższej pozycji, Leclerc czy Sainz? Sainzowi może w tym sezonie bardzo zależeć, no bo on nie ma miejsca na 2025 rok, ale myślę, że mimo wszystko Charles Leclerc będzie wyżej na koniec. Pytanie numer 35. Który kierowca ukończy sezon na wyższej pozycji, Norris czy Piastri? Myślę, że Lando Norris. Lando Norris już w ostatnich latach bardzo mocno dorósł. Oscar musi być szybszy, musi poprawić przede wszystkim dużo bardziej tempo wyścigowe, ale myślę, że jeszcze jest za daleko do Lando Norrisa, żeby tutaj mówić o jakimś head-to-head pomiędzy nimi. Kolejny pojedynek zespołowy, czyli pytanie numer 36. Który kierowca skończy sezon wyżej? Alonso czy Stroll? Alonso, w 100% Alonso. Tutaj ja nie widzę podejścia Strolla do Alonso, w ogóle nie ma na to szans. Nawet jakby Aston Martin przygotował jednak na ten sezon rakietę. Pytanie numer 37. Który kierowca ukończy sezon na wyższej pozycji? Gasly czy Ocon? Ocon w ostatnich latach troszeczkę moim zdaniem przygasa i ja myślę, że Pierre Gasly będzie na wyższej pozycji, bo Ocon jest solidnym kierowcą, bardzo solidnym kierowcą, ale myślę, że Pierre Gasly ma to coś, czego wymagamy od tych kierowców takich więcej niż solidnych.
Bo bardziej Pierre'a tutaj wkładam mimo wszystko do tej grupy Norris, Leclerc, Verstappen niż właśnie tych kierowców solidnych typu Hülkenberg czy Ocon. Pytanie numer 38 dotyczy zespołowego pojedynku w Williamsie i myślę, że tutaj zdecydowanym faworytem jest Alex Albon. Nawet jak Logan poprawi swoje tempo, to nie myślę, że nie na tyle, żeby dogonić Alexa. Pytanie numer 39. Który kierowca ukończy sezon na wyższej pozycji? Raz Tsunoda czy Ricciardo? Oboje muszą. Oboje bardzo mocno muszą, ale myślę, że Daniel Ricciardo ukończy ten sezon wyżej. Tego mu życzę, bo nie chciałbym, żeby już kończył karierę. Bo jeśli przegra z Tsunodą i nie zdobędzie miejsca w Red Bullu, to myślę, że zakończy karierę. Który kierowca ukończy sezon? Pytanie numer 40. Który kierowca ukończy sezon wyżej? Bottas czy Zhou? Tutaj też oboje kierowcy muszą, ale trochę mniej. Pytanie, czy Bottasowi się będzie chciało, ale mam nadzieję, że będzie to Bottas. Pytanie numer 41. Który kierowca ukończy sezon na wyższej pozycji? Magnussen czy Hülkenberg? Magnussen bardzo mocno zjeżdża z tempem. Nie wiem, czy zeszłoroczny samochód mu bardzo nie pasował. Myślę, że Kevin dalej ma tą prędkość, ale myślę, że w ogólnie całym rozrachunku sezonu Hülkenberg będzie wyżej, bo jest dużo bardziej regularny. Lecimy dalej z tymi head-to-headami. Pytanie numer 42. Mieszamy zespoły. Który kierowca ukończy sezon wyżej? Perez czy Ricciardo? No nie, no myślę, że biorąc pod uwagę to, jaką rakietą dysponuje Perez, to będzie to Perez, chyba że bardzo szybko zamienią się miejscami, bądź Perez straci miejsce w Formule 1 i Daniel wejdzie na jego miejsce. To wtedy może być Daniel, ale zaszalejmy. Daniel Ricciardo. Który kierowca ukończy sezon na wyższej pozycji? Russell czy Sainz? Myślę, że Russell, bo myślę, że to Ferrari mimo tej swojej konserwatywnej budowy może w wyścigach zaskoczyć, Sainzowi zależy. Postawmy na Sainza. Pytanie numer 44. Który kierowca ukończy sezon na wyższej pozycji? Hamilton czy Norris? Myślę, że McLaren przygotował w tym roku bardzo mocny samochód i będą się bardzo mocno poprawiać w trakcie sezonu. Postawię na Norrisa. Jakoś bardzo w tym roku na nich liczę. Pytanie numer 45 dotyczy kolejnego pojedynku zespołowego, mianowicie Piastri versus Alonso. Myślę, że jeśli McLaren przygotował tak szybki samochód, jak mi się wydaje, a Aston Martin będzie jechał na poziomie tego piątego miejsca, to Oscar Piastri, jeśli poprawi swoje tempo wyścigowe, jeśli dorośnie za kierownicą samochodu i dalej nie będzie popełniał błędów, bo ich nie popełnia albo popełnia ich mało, to myślę, że może być odrobinę lepszy od Alonso. Pytanie numer 46. Zhou versus Hülkenberg. Myślę, że Zhou, bo tutaj na testach ten Sauber sprawiał wrażenie naprawdę solidnej konstrukcji. I zanim tutaj Haas nadgoni te wszystkie straty, jakimi dysponuje, jakie ma, to Hülkenberg może wygrać z Zhou już, to Zhou może wygrać z Hülkenbergiem na sam koniec sezonu. Pytanie numer 47, który kierowca ukończy sezon wyżej? Albon czy Gasly? Postawię tutaj na Albona, bo Alpine wydaje mi się bardzo nieudaną konstrukcją i myślę, że ten sezon w wykonaniu francuskiej ekipy będzie dość mizerny. Pytanie 48. Który zespół ukończy sezon na wyższej pozycji, Ferrari czy Mercedes? No i teraz zgodnie z tym, co mówiłem w prezentacjach, plus do tego, co się pojawiło na testach, to się już troszeczkę pozmieniało, bo bo testy tutaj trochę zweryfikowały moje pojęcie na ten temat, ale postawię tutaj na Mercedesa. Który zespół kończy sezon na wyższej pozycji, Mercedes czy McLaren? I tak jak we wcześniejszych pytaniach będę konsekwentny. McLaren. Pytanie numer 50. Który zespół kończy sezon na wyższej pozycji, Aston Martin czy Alpine? No myślę, że zdecydowanie Aston Martin. Ja tutaj w ogóle nie widzę innej opcji, żeby Alpine się w ogóle jakkolwiek mogło bić z Aston Martinem w tym sezonie. Mimo tego, że Aston Martin przygotował konserwatywną i myślę, że dość taką średnią konstrukcję na piąte miejsce, to i tak jest ona dużo lepsza niż samochód Alpine. Teraz mamy pojedynek w 51. pytaniu Visa Cash App RB kontra Williams. Ja tutaj upatruję szansy na, że ta walka będzie zacięta, ale postawię tutaj na Visa Cash App. Stake czy Haas? Stake. Tutaj Sauber przygotował moim zdaniem lepszy samochód, chociaż Haas uporał się po testach z problemem przegrzewania się opon, ale myślę, że będą musieli bardzo mocno gonić tempo i przywozić dużo poprawek, więc w ogólnym rozrachunku myślę, że Haas zakończy sezon na 10. ostatnim miejscu. Pytanie numer 57. Pytanie numer 53. Który zespół zostanie mistrzem świata konstruktorów? Red Bull. Pytanie numer 54. Który zespół kończy sezon na drugim miejscu? Postawię na McLarena. Który zespół kończy sezon na trzecim miejscu? Mercedes, moim zdaniem. Teraz tak, który zespół, pytanie numer 56, który zespół kończy sezon na miejscu 10? No i moim zdaniem będzie to Haas. Myślę, że tutaj mimo, że mogą mieć jakieś dobre wyścigi pod koniec sezonu, jeśli będą przywozić poprawki, to myślę, że tutaj nie ma innej opcji. Haas. Kto zostanie mistrzem świata kierowców? Max Verstappen, myślę, że tutaj bezapelacyjnie i no, będziemy mieć dalej tę dominację w tym sezonie. Po tym, co widziałem na testach, to myślę, że tak. Pytanie numer 58. Który kierowca ukończy sezon na drugim miejscu? No i tutaj bardzo mnie kusi, żeby powiedzieć, że Lando Norris, ale nie wiem. Chociaż w sumie jest na to szansa, więc postawię, a jeszcze też tak trochę pokątnie liczę, może mimo wszystko na tego Leclerca, żeby był ten sezon Ferrari, ale nie, postawimy na Norrisa. Pytanie numer 59, który kierowca zakończy sezon na trzecim miejscu i ja tutaj bym postawił mimo wszystko na Lewisa Hamiltona. Ostatnie pytanie naszej zabaweczki, pytanie numer 60, który kierowca ukończy sezon na ostatnim miejscu? I myślę, że na ostatnim miejscu w klasyfikacji generalnej sezon zakończy Kevin Magnussen. I mówię to dlatego, że myślę, że Logan Sargeant ma szansę pokazać, że jest solidnym kierowcą. Ja nie mówię, że tutaj to będzie absolutnie poziom jakiegoś topu, tylko po prostu Logan wydaje mi się, że jest solidnym kierowcą i że życzę mu tego, żeby pokazał, że zasługuje na miano solidnego kierowcy i myślę, że mam nadzieję, że nie zakończy tego sezonu na ostatnim miejscu. To by było na tyle dzisiaj. Mam nadzieję, że Wam się podobała ta zabawa. Dzisiaj taki trochę luźniejszy odcinek, nie poruszaliśmy żadnych kontrowersyjnych tematów. Jeśli podobał Ci się ten odcinek, to zapraszam Cię do subskrybowania mojego kanału, do obserwowania mojego konta na Spotify, do zostawienia łapki w górę pod filmem, wystawienia oceny na serwisie Spotify, no oraz oczywiście skomentowania tego filmu. Każde komentarze mają dla mnie znaczenie. Do zobaczenia już w nadchodzącym sezonie. Cześć!